Siemano widzowie, dzisiaj gram sobie w Rebirth Champions. Wiem, dawno nie było, więc mam nadzieję, że się cieszycie, bo mamy bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim, nie wiem, skąd mam dwa mityki, chyba miałem jednego ostatnio, <laughs> ale to dziwne, nieważne, widzowie. Reapery są bardzo fajne, mam <laughs> dość dużo, dałem Chicken Duo chyba, da... czekaj. Nie, Chicken Duo są lepsze, więc jeszcze nie będziemy sobie wymieniać. Yy, jeszcze sobie nie będziemy robili openingu, więc omawiamy sobie update. Hellworld, jedno nowe jajko, osiem nowych petów, achievementy, nowa skrzynka Hell. <laughs> Easter event się skończył, niestety. Nowa indeksowa nagroda, więcej upgrade'ów, dwie nowe aury, jeden nowy kod, Back Spices plus more. To nie jest jeden nowy kod, bo są dwa nowe kody. Jest sto K U chyba tak? Nie. Nie pamiętam, jaki on był, ale jakiś taki był. W ogóle mój kolega dołączył, czekaj. Nagrywam. <laughs> Dobra, ale kodzik to będzie hell. Oczywiście pewnie. Mam, tak, lak. I jeszcze drugi sezon, który był w poprzednim update'cie. Chodź sto X to sobie troszkę otwierałem. Przyznaję się. Więc, a więc my sobie kręcimy kołkiem. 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 Mhm, kołkiem. Kręcimy sobie kołkiem. Super. Odbieramy sobie skrzynki. Nie wiem, co jeszcze, widzowie. A, te! sto dziesięć K Open X. Luck Multiplayer. Niestety więcej nie mam. jeden milion rebirth, jeden bilion rebirth, jeden trylion rebirth, jeden kwadrylion rebirth, jeden Q N rebirth. Wow, mam wszystko. Play. sześćdziesiąt minut w gierce to mam. I no, powiem wam, że dość długo gram w tą gierkę, bo zobaczcie, zaraz mam siedemdziesiąt trzy procent play sześćset minut, a dawno nie grałem. Shitred Hackers. No, jednego dropnąłem. To sobie możecie... Tego nie nagrywałem jeszcze wtedy. Tutaj na Winter. O, dodali te w ogóle chesty. W ogóle pokupujemy sobie rangi, ale ja chyba nie mam w ogóle maksymalnej rangi, <laughs> więc jak mam maksymalną, to sobie pokupujemy, jak mnie stać na kolejne, a jak nie, to nie kupujemy i tyle. Dobra, więc chodzimy sobie na Atlantis. W ogóle ja mam Hide Aura wyłączone, to sobie włączę. Aury są ładne. O, to Void Aura, czyli nie mam maksymalnej. Nie mam. Ale mogę sobie pokupować. I kupiłem sobie wszystkie, dobra. A więc sprawdźmy, jak wyglądają wszystkie. Tak wygląda Plazma Aura. No, fajna. Crystal Aura. Też mega fajna.
I teraz Soul Ar- A, <laughs> Aura. Mega ładna. I Hell Aura też mega fajna. I zobaczmy, ile daje to najlepsza aura. Razy sześć kropka sześć. No to się postarali. To te psety na Hell to mają ogromny przeskok. Idziemy sobie na Winter. Cyk, Winter Chest, climb to odbierz. <laughs> Climb to odbierz. Co ja gadam, widzowie? Climb to odbierz. Mhm, super. Climb to odbierz. Ach, to jest dziwne. <laughs> W tym odcinku sobie zrobimy parę leveli. Yy, parę leveli tego, parę leveli sezonu drugiego. Super. Steampunk Guardian. Ile on ma w ogóle? Bo to jest chyba... Nie, to jest przed ostatniej arenie. Jeden bilion. Mój najgorszy pet. Ale zawsze się przyda. Hihi. Idziemy sobie na nuklear. Dziwne, że na nuklear była skrzynka, bo to zapomniałem. Dobrze, że mi podpowiadają. Tak dawno je grałem, że zapomniałem. Jaki to jest przeskok? Trzy are... Co dwie aren... Co trzy arenki jest chest, a tutaj jest co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć arenek. Dobra, idziemy sobie na spooky. I w tym odcinku sobie myślę, że w tym odcinku sobie zrobimy do trzeciego tieru. Do trzeciego tieru. Chyba że będą jakieś mega trudne, których nie zrobimy. Co jest gift? Ale co? A, premium pasa, dobra. Nie, premium pasa nie kupujemy, widzowie. Premium pasa nie kupujemy. Do trzeciego levela myślę, że będzie dobrze. Więc ja lecę otwierać jajka, bo mam auto rebirtha, to się może zrobi przy okazji jak ja, więc ja lecę otwierać te jajka, więc widzimy się jak już otworzę. Zostawiam sobie epiki, legendy i tam mityki i sekrety na otwieraniu, więc ja lecę otwierać. Dobra widzowie, zobaczcie, kto mi wysłał trade'a. Lomini. Co? Chciałbyś mi coś dać? Co? Ja mam takie pety. Takie o. Takie mam pety. Dasz coś? Za friko, tak? To za darmo? Bo on jest o wiele lepszy ode mnie. To co? Mogę ci sprzedać dwa Easter Dragony. <laughs> No, daj coś za... Nie, nie dasz. Dobra.
Dobra, widzowie, to ja lecę otwierać. A, widzowie, w ogóle ten, bo się teraz kapnąłem, musimy ten, bo mamy sobie ten sezon, co nie? To już otworzyłem sto jajka, ale jeszcze rebirthy mi się nie zrobiły, a zaraz mi się zrobią, więc kupię sobie jakieś upgrade'y, bo powinny mnie stać, no, miałem rację. O, upgrade'y speeda sobie ulepszmy, lucka, P T Q, nie stać mnie, klik multiplayer, drogie, ale się przyda. Dobra. Skraftujmy sobie jeszcze te peciszki, bo wtedy już powinny nam się zrobić. Golden Reapera mamy, no różnica trochę duża jest, duża jest różnica. Legenda mi niestety żadna nie dropnęła, no ale trudno się mówi. Ile jeszcze tam brakuje? Ile? O, już mamy, dobra. Odbieramy sobie reward razy dwa kliki, dobra. Play for trzydzieści minut. No to... Zro... No to nie zrobimy tego raczej, widzowie. Bo tyle to jeszcze raczej nie będę nagrywać. Ale otworzymy sobie trzysta jajek, więc ja lecę otwierać. I widzowie, ja sobie otwierałem jajka i się skapnąłem, że muzyka jest wyłączona, więc sorry, że nie było muzyki, ale no, wiecie. Więc ja sobie dalej otwieram moje jajuszka. Nic mi jeszcze nie wypadło ciekawego, więc pokażę wam, jak jakaś legenda mi może wydropnie. Jak będzie dobra ta legenda, to wam pokażę, jak nie będzie dobra, to nie pokażę. Zobaczymy. Więc pauza. Dobra, widzowie, ja już otworzyłem trzysta jajek. No i <laughs> szesnaście procent, więc otwierałem to mało, krótko. Ale jeszcze dzisiaj zrobimy sobie Toxic Epica, więc spokojnie, ja jeszcze troszkę pootwieram dla was jajka. Dobra, widzowie, wypadły mi dwa epiki z jednego jajka, więc już sobie możemy zrobić naszego Toxic yy, tego Reapera. No. Powiem wam, że Galaxy Reaper będzie miał z moich obliczeń osiemset milionów, więc nie robimy Galaxy. Ale jakby ktoś ode mnie chciał kupić pety pięć M, to zapraszam. I w ogóle zobaczcie, co mi się tu pokazało przed chwilą. Odblokowaliśmy cave'a! <laughs> Ja sobie to nagrywam, a tu cave odblokowany. Dobra, mi to pasuje. Boardbus razy dwa pięćset. To mi się podoba.
Wow, w ogóle mamy znowu dużo tych, to jeszcze sobie kupimy tamto. Te. Tutaj upgrade. Nie, rebirth button, bo mam za duży i tak. Chciał klik, kliki. Nie jesteśmy już na kliki, dobra. Wykończymy sobie storage'a. No. Tak to jakoś leci sobie, widzowie. Tutaj na legendy już są mega małe procenty szans. Możemy sobie zobaczyć, ile, ile procent już mamy tego. dwadzieścia sześć. Niedużo. I mamy w ogóle... Sprawdźmy statystyki. Ja gram siedem godzin. Czekaj. No to jeszcze siedem godzin i pół. No to dwie godziny trzydzieści muszę sobie pograć. W ogóle brawo Lomini. Lomini dropnął tego, mityka. I z ostatniej tej. Dobra, widzowie. Więc no cóż. Trzeba kończyć nagrywanie, bo nie ma nic do roboty. Ja dofarmię dla was na kolejną arenkę, bo teraz przy tryhardzie w, y, mocno muszę potryhardzić w Rebirth Champions, bo zobaczcie, no Steampunk i Hell mi brakuje. Jak ja wcześniej byłem normalnie na Heaven bym był, czy tam nawet na Moon bym był pewnie chyba. A gdyby nie ten event, a te pety dalej są dla mnie mocne, zobaczcie, one dalej mi dają boosta do mocnego, tylko sobie auto rebirthy zwiększył, bo teraz to by były za małe. Już na jeden Q D. No, na jeden. Tak się zastanawiałem, czy nie na pięć, ale nie, na jeden, na jeden. Bo tak co czas będzie nam dodawało. Więc my już kończymy ten odcineczek na dzisiaj. Widzimy się za dwa dni. No i pa!